Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, ja się nazywam FIJX, to jest kolejny odcinek na moim kanale, a w tym materiale chciałbym wam zaprezentować bardzo fajną alternatywę dla CSGO. Tak, CSGO jest chyba teraz darmową grą, nie wiem, nie interesuję się ogólnie CSGO, ale chciałbym wam dzisiaj zaprezentować bardzo fajną grę, która nazywa się, tak, nazywa się Warface. I generalnie jest to bardzo spoko gra. Nie będę też przedłużał, ponieważ nie chcę, żeby ten materiał trwał nie wiadomo ile, no ale myślę, że po prostu będziecie bardzo zadowoleni z tej gry. Jakby co, już trochę w tą gierkę sobie pykam, mam tutaj już dosyć duży poziom i ogólnie wchodźmy sobie w ekwipunek. Co ciekawe, nie jest to jak w CSGO, że mamy jednego żołnierza, tam są terroryści i antyterroryści, ale możemy sobie wybrać strzelca, medyka, inżyniera i snajpera. Generalnie gram strzelcem, ponieważ on jest moim ulubionym frakcją, ale generalnie, o, teraz jak widzicie, weszłem sobie, dam sobie wstecz, weszłem sobie do generalnie takiej jakby trenerowni, do jakby takiego pokoju, gdzie się trenuje, ale jeszcze do niego teraz nie wejdziemy. Generalnie tutaj mamy dużo fajnych broni, jak widzicie, i możemy przebierać w bardzo dużo broni. Niestety już tych broni nie mogę mieć, ponieważ zużyłem wszystkie, tylko używam teraz tej broni, którą dostałem, a pistolet to jest Beretta M9. Jak dostać też inne frakcje, pewnie się zapytacie. Niestety trzeba je chyba kupić, z tego co pamiętam. Ja niestety nie będę ich kupywał, po prostu mi się nimi nie chce grać. Jakby co, strzelec ma same karabiny szturmowe i pistolety. Znaczy pistoletów nie będę mówił, bo pistolet jest do każdej frakcji. No to strzelec ma zawsze karabiny maszynowe, no i karabiny szturmowe. Snajper ma karabiny snajperskie, karabiny samopowtarzalne, inżynier ma PM, czyli pistolety maszynowe, Uzi i tym podobne, medyk ma same strzelby. No i właśnie tak to wszystko wygląda. A teraz przejdźmy sobie do kryjówki. Generalnie kryjówka polega na tym, że po prostu jesteśmy, <laughs> jak widzicie, w takim jakby pomieszczeniu, no i sobie po prostu możemy trenować, możemy sobie strzelać. <laughs> No i tak to wszystko wygląda. Tu mam w ogóle budowę <laughs> kałacha, jakby ktoś nie wiedział. I generalnie tu się co chyba co dzień nowa budowa jakiejś broni jest. Teraz akurat kałach jest, możecie sobie zobaczyć, jak kałach, jaki ma typ, ile waży, 3,6 kg kałach waży. No i tu generalnie możemy sobie tak poćwiczyć. Jest to generalnie taki pokój jakby zabaw, coś tego typu. I jak widzicie na dole mamy taki paseczek, który się kurczy, znaczy który się pomniejsza, gdy biegamy i w tej grze nie możemy biegać wiecznie. No i po prostu tak to wszystko wygląda. Możemy też, jeśli biegniemy, naciśniemy kółko i możemy bardzo fajnie jakby tak <laughs> Możemy tak bardzo fajnie sobie tak jakby, nie wiem, ślizgać się na plecach. Z tego co wiem, że w Xboxie się chyba B naciska, nie pamiętam, bo na Xboxie mało gram, ale w ogóle prawie nie grałem na Xboxie, ale tylko tak chyba przypuszczam, że to jest przycisk B. No i właśnie możemy sobie postrzelać. Teraz strzelam z Beretty, bo to jest mój ulubiony pistolet w tej grze, według mnie jest moim ulubionym w ogóle pistoletem, ale mamy też właśnie ten mój XM9. Pewnie będziecie pytać, ale mam fajną ulepszoną broń. Tą broń możemy sobie zupgrade'ować, jak klikniemy lewy krzyżak, czyli jak jest krzyżyk, to jest taki lewy krzyżak na padzie i możemy sobie wybrać na przykład jakiś taki ocelownik <laughs> albo bez celownika. Ja najbardziej polecam z celownikiem, tu mam szynę pod lufą, mogę z rączką lub bez rączki, mam tutaj tłumnik lub bez tłumnika, ale ja bardzo lubię grać z tłumnikiem i to jest mój ulubiony po prostu <laughs> takie combo w tym karabinie. Jest to mój ulubiony karabin szturmowy, ale generalnie on jest bardzo spoko, bardzo świetnym bronią jest, ale on ma jedną zasadniczą wadę, czyli to jest odrzut. Ale dobra, zagramy sobie zaraz gierkę i pokażę wam ogólnie, o co w tej gierce chodzi w ogóle. Jest bardzo fajna, o to jak widzicie, mamy jakiś automat z piciem, z napojami, ale myślę, że sobie dajmy wstecz. O, tu mamy jeszcze granata. <laughs> Jest to bardzo fajna w ogóle gra. Tu mamy, czeka, to jest strzelba w ogóle, to waży ile? To waży 5,1 kilo. Nie wiem, się nie znam tak na broni. To jest, nie, to nie jest FAMAS. Jak ktoś się zna tak dobrze na broni, to on tu sobie weszedł i sobie popróbował inne bronie, serio. Z tego co wiem, że nie można sobie tu próbować, choć... A to jest tryb terenowy, że muszę zabić 30 ten w 30 sekund, okej, nie wiem, o co chodzi. Widzicie, to jest pepesze namalowane, czy nie, to jest pepesze, to jest pistolet maszynowy. O Jezus Maria, o Jezu, o Jezu, o Jezu. No gin, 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 gin. O co chodzi? Czekajcie, zabiję go, zabiję go. Dobra, zabity. Dobra, wiecie co, ja myślę, że sobie to wyłączymy, ten tryb terenowy. Ponieważ generalnie nie będzie nam jakoś tak bardzo potrzebny. Chęcią bym sobie weszedł tutaj i próbował inne spluwy, ale nie wiem, jak się je włącza. Boże, jakbym bardzo chciał popykać sobie, wypróbować inne spluwy, wiecie, pistolety itp. Itd. Tam widzę, że są, to są chyba PM-y, i to są tłumniki. Trudno, więc teraz zagramy sobie jakąś rundeczkę, więc dobra, mam tutaj graj i tu mam dużo trybów, mam Battle Royale, tak, Battle Royale mamy polowanie, deathmatch drużynowy, blitz, każdy na każdego, przechwytywanie, szturm, a my sobie zagramy w podkładanie bomby, więc zaczynamy, graj. I jak widzicie, wyszukiwanie gry to jest wyszukiwanie gry to jest po prostu Możemy być w tym pokoju i generalnie co robimy w tym pokoju, to po prostu jedyne co robimy w takim pokoju, to sobie trenujemy ile chcemy. To jest według mnie bardzo fajne, ponieważ żadna gra na rynku nie ma czegoś takiego, że po prostu możemy sobie potrenować jeszcze przed grą. Nie ma ekranu tu w ogóle ładowania. Znaczy jest taki ekran ładowania, jest bardzo krótki. O, widzicie, dołączyliśmy do jakiegoś pokoju gry i możemy sobie nacisnąć, żeby po prostu sobie poczekać w ekranie wczytywania, o, jakiś worek do bicia w ogóle. Albo standardowo możemy sobie po prostu poćwiczyć, jeszcze postrzelać do jakichś takich worków i sobie zobaczymy, jak ta gra fajnie wchodzi. Bardzo fajna alternatywa, bardzo polecam sobie ją pobrać. Jest oczywiście darmowa na Steamie, znaczy ona nie jest na Steamie, generalnie grę pobierzecie sobie na Warface, chyba tam się wchodzi, tam się ją pobiera na ich oficjalnej stronie, coś jak World of Tanks. Gra jakby co jest pochodzenia, gra jest ze studia niemieckiego, ale bardzo fajna gra. Jak widzicie, mamy Warface'a i Blackwooda i tutaj generalnie mam bardzo dużo fajnych rzeczy. Jak widzicie, w tym pokoju nie można korzystać z czatu W, O i P, czyli że nie będziemy mnie słuchać, jak będę nagrywał. To jest w ogóle fajnie, ponieważ czasami się zdarza takie coś, że po prostu ktoś coś mówi, jakiś Amerykanin, Rusek czy inny Polak i po prostu, wiecie, nie można nic normalnie powiedzieć, bo ktoś ci będzie zakłócał czy coś, to jest bardzo fajne, według mnie naprawdę bardzo fajnie takie coś jest, że to jest takie coś zrobione. Gramy na Destination, podkładanie bomby i będziemy Blackwoodem i broń miejsca podłożenia bomb.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Jak widzicie, zrespiliśmy się tak, o, jest taki troszeczkę lag, czasami tak laguje, nie wiem dlaczego, że po prostu nie widzę w ogóle siebie, tylko widzę jakby ten, tutaj sobie gościu mi pomaga ten, czekajcie, ja tutaj wejdę, żeby, o dobra, możemy się właśnie tak wspomóc tym o.
Początek rundy.
No i spoko, no i sobie wchodzimy. I teraz musimy bronić miejsca podłożenia bomb, jak widzicie. Jest to, nie wiem, to jest podobne do CSGO i tutaj nie ma jakby terrorystów lub antyterrorystów, jesteśmy po prostu dobrymi lub złymi i chyba bomba została podłożona tam, mi się wydaje.
Bomba podłożona.
Jak zginiemy, to będziemy musieli czekać do końca meczu, ale niestety nie wiem, jak tutaj pójść, więc tu jest taki trochę labiryncik, nie lubię takich labiryntów. Wręcz nienawidzę. Ale mam nadzieję, że szybko sobie uporamy. O, już są źli, czekajcie, tam jest zły. O Jezu! A, ze snajperki nas zdjęli. A, niestety nas zabił. No dobra, trudno się mówi. Jesteśmy chyba pierwszymi, który zginął. A nie, jeszcze jakiś jeden gościu zginął. No, co trzeba robić, to po prostu mieć troszeczkę szczęścia. No dobra, tutaj możemy sobie obserwować naszych gości.
Pewnie przegramy, nie? Tu gościu miał taką podobną broń do M-ki, a to jest mój trup.
Wróg zdetonował bombę.
Dobra, bomba
Runda przegrana.
wybuchła, więc nie wykonaliśmy zadania.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Musimy jeszcze raz bronić miejsca podłożenia bomb. Myślę, że w tym samym miejscu podłożą ją.
Początek rundy.
Więc chodźmy z gościem pilnować. On tu chyba bombę, taką minę podłożył, że jak ktoś w nią wejdzie, to wybuchnie. O, tu jakiś gościu już jest. Czyli jakiś gościu już dostał kulę.
Bomba podłożona.
O, fuck. Najgorsze jest to, że oni po prostu jak my idziemy w jeden punkt, to dużo osób idzie w jeden punkt. Jest takie, wiecie, głupie trochę. Nie wiem, gdzie idę, ja na tej mapie kompletnie nie znam. Mapę generalnie z tej gry to znam, jak, no znam po prostu na pamięć, ale niestety tej mapy nigdy nie grałem. Tam niestety zginęło dużo u nas typa. Dobra, zabity.
Rozbroiliśmy bombę.
Jest, rozbrojona bomba, jak widzicie, kochani, bardzo dobrze.
Runda wygrana.
Fajnie, jest remis.
Broń miejsc podłożenia bomb.
I myślę, że sobie zagramy tak do końca i generalnie jest 6 rundek.
Początek rundy.
I teraz co musimy zrobić, to też bronić miejsca podłożenia bomb. Ja pójdę do tego typa, bo myślę, że teraz tam zaatakują. Tak. Już tam nas atakują, jak widzicie. Wow! Przez ściany strzelają. Dobra, tam gościu deadnął. Oczywiście, jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale. Po 19 czerwca będą bardziej grubsze projekty, ponieważ nie chcę teraz tak bardziej robić tego. Powiedzcie, jeszcze rok, koniec roku szkolnego jeszcze go nie było, jeszcze troszeczkę dni, więc troszeczkę sobie jeszcze poczekamy. Znaczy nie aż tak długo. Myślę, że to wybuchnie, jak strzelimy, bo to pisze, że to jest takie zapalające się chyba, nie? Nie, nie wiem. Więc myślę, że sobie pomożemy tam, bo tam dużo osób ginie, to tam raczej będą na pewno, na stówę będzie podłożona bomba. Więc niestety najgłupsze w tym wszystkim jest to, o nie, tutaj gościu nas zginął. Jest tylko nas dwójka niestety. O nie. O nie. Dobra, zabity.
Bomba podłożona.
Ja nie mogę, widzieliście to? Z shotguna nas wziął. Najgorsze właśnie ci, co mają medyk jest, to jest to, że on ma shotguna i wiecie, jak ktoś ma shotguna, to jest też tak najgorzej, ponieważ ona może na hita wziąć. O, niestety zabił naszego, więc niestety przegraliśmy drugą rundę, ale jak...
Przegraliśmy rundę. Wróg wyeliminował naszą drużynę. Podłóż bombę.
Okej, przechodzimy do drugiej drużyny. Musimy podłożyć bombę. Ja nie lubię podkładać bomby, bo zawsze jak jestem tym, który podkłada bombę.
Początek rundy. Bomba przechwycona.
O, widzicie? Teraz jesteśmy w teamie, ten nas zabił przed chwilką dosłownie. Nie lubię podkładać bomb z tego względu, że jak wy podkładacie bombę, to głównie jest tak, że zawsze giniecie. Znaczy, tak głównie jest, ponieważ tak głównie źli się na was tylko rzucą. Ale spoko, mamy 2 minuty nawet nie, więc spoko. Tryb Battle Royale nie będę próbował, ponieważ na razie mi się nie chce. A tu możemy wejść? No szkoda, że nie możemy wejść na wasz taki fajny pokój. Grafika nie jest najlepsza, więc też powiem wam, że graficznie nie jest ta gra jakoś wymiata, ale naprawdę bardzo fajnie się gra w tą grę. Przy to już jest jakiś zły gościu. Dobra. Tutaj niestety nie ma jakiegoś... Dobra, dobra. Dostał, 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 dostał ziomek. Jak widzicie, mam tak mało HP. W prawym dolnym rogu mamy pancerz, w ogóle go nie mamy i mam też HP. Czekajcie, tam im rzucę Ceneida. Tu jest gościu. Dobra, dostał. Pięknie. Czekajcie. Spoko. Trochę się boję wyjść, ponieważ wiecie, no jak ja tam pójdę, to prawdopodobnie zginę, ale nie chciałbym tego zrobić, ale dobra, spoko, idziemy. Raz się żyje, znaczy w tej grze to się kilka razy można żyć, ale niestety nie. Jak gramy w trybie deathmatch, to się odradzamy, a tutaj niestety nie, więc wiecie, więc to też trzeba to wziąć pod uwagę. Ale ten czas czekania też nie jest jakiś długi, więc też nie trzeba jakoś długo czekać. Okej, u nich żyje tylko dwóch. U nas żyje, tak dwóch? Tak, u nich dwóch żyje, u nas żyje czterech. Więc dwa razy tyle, spoko.
Bomba podłożona.
Tu jest bomba podłożona, spoko. Ten gość, nasz gościu ma shotguna, spoko. W ogóle ten Beretta M9, nie wiem czemu dostałem, ja ją miałem za darmo, chyba jakiegoś challenge'a trzeba wykonać, challenge'a. To jest zły, nie, nie, nie. Tylko teraz, a niestety żeśmy się zabili, znaczy zabili nas. Niestety, to nas gościu chyba nas chce, jest. Widzicie? Ocucił nas, bardzo dziękuję. Tu jest zły, pięknie. Spróbuję gościa...
Wygraliśmy rundę.
A, chciałem gościa z Beretty zabić, ale niestety już...
Drużyna przeciwnika wyeliminowana.
Znaczy, stety, bo fajnie, że nasz gościu pomógł.
Podłóż przeciwnikom bombę w wyznaczonym punkcie.
Zabił go z pistoletu strzałem w głowę. Okej, bardzo fajnie.
Początek rundy.
Generalnie gra bardzo mi się podoba.
Bomba przechwycona.
Niestety na PlayStation 4 i na Xboxa One S i One nie ma niestety żadnej gry takiej, która by się dało po prostu... Nie ma w ogóle CSGO nic, co nie? I to jest też takie najgorsze, że po prostu nie można w ogóle sobie pograć w CSGO, a szkoda, bym sobie pograł w CSGO, jakby się po prostu, jakby się dało. Okej, tam jest typek, który został dosłownie sam. <laughs> Najgorsze w tym wszystkim jest to też trochę zlagowane te wchodzenie do takich murów. To jest właśnie najgorsze, co nie? Czekajcie, to trzeba też sobie wziąć pod uwagę. O nie! Tu są źli na pewno. Pomogę mojemu.
Tu jest gościu deadnął fajnie. W ogóle takie czasami takie są śmieszne pozy, co nie? O nie, tu jest zły, tu jest zły, tu jest zły.
Bomba podłożona.
<gasps> Ile tu typa? Pięknie, kochani, aż trzy typa żeśmy zabili, sami dosłownie.
Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika. Misja wykonana.
Pięknie.
Podłóż bombę.
Dobra. Ja nie bardzo lubię grać w ogóle z karabinów, nie lubię ze snajperek.
Początek rundy. Bomba przechwycona.
Podziwiam ludzi, którzy grają snajperami, bo są naprawdę bardzo dobrzy, według mnie. Dobra. Oni chyba wzięli taką taktykę, żeby nas wymordować, a nie żeby bronić miejsca podłożenia bomb. W sumie też taka taktyka jest spoko. Dobra. O nie! Czekajcie, zobaczymy na granata. O nie! Ja nie mogę, ale żeśmy to zrąbali, kochani, niestety. Ponieważ to jest chyba... Nie, to nie jest niestety medyk. Gościu, zginiesz.
Bomba upuszczona. Bomba przechwycona.
Jakbyśmy mieli medyka, nie? Ale medyk żyje u nas? Niestety medyk u nas już deadnął. Nie, jeszcze żyje, jeszcze żyje, jeszcze żyje. Jest, kochani, widzicie?
Bomba upuszczona.
Żyjemy. Fajnie, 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 jak się cieszę, bo medyk nas po prostu... Nie. Żyjemy tylko my, kochani, po prostu. Tylko my żyjemy. Tak, tylko my. Niestety żeśmy zostali zabici.
Nasza drużyna została wyeliminowana.
Przepraszam, że to zrąbałem trochę, no ale niestety trudno się mówi.
Przegraliśmy rundę. Broń miejsc podłożenia bomb.
Pozwólcie, że się napiję.
Początek rundy.
Okej. Oczywiście, żem się napił i możemy grać. W ogóle bardzo fajna gra, polecam sobie kupić, znaczy kupić, Boże, co ja powiedziałem, pobrać, bo jest za darmo generalnie. O Jezus Maria. Trochę się boję, nie? Tutaj podejść. Pięknie. Nie, nie, nie. Nie, ja niestety nie mogę nigdzie zrobić coś takiego, bo wiecie, on mnie ze snajperki wziął, nie? Coś tak było trochę tak. Gościu w ogóle ma jaką magiwerę, nie? Czy to jest medyk? Nie, już u nas medyki nie żyją. Dobra. Ja mam chyba 9 killi, mam najwięcej, mi się wydaje. Nie, jakiś Crazy Craft, Good Crazy Craft ma 12 killi. Niestety już szans dosłownie nie miał, bo oni go wzięli tak, wiecie.
Przegraliśmy rundę. Nasza drużyna została wyeliminowana.
Niestety. Przegraliśmy.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Dobra, spoko. Myślę, że sobie teraz znowu pobronimy miejsce podłożenia bomb, ale myślę, że sobie pójdziemy tam.
Początek rundy.
To serio, to tylko dwóch idzie naszych, to jest serio drama. Ty. Trochę się boję. No tutaj ustawił taką bombę. Minę, bombę. Jak znam życie, pójdą tutaj, gdzie my jesteśmy.
Jezu! Jak się wystraszyłem niestety i ja wiedziałem po prostu, wiedziałem, że tu będą źli. Z pistoletu go dawaj, gościu, z pistoletu. A, niestety nie. Przepraszam, żebym to zrąbał. To jest medyk, to ma najprawdopodobniej to jest strzelba taka, tak strzelba wygląda. Więc dobra, jest tylko jeden typ, widzicie, medyk, a niestety zostaliśmy zabici wszyscy.
Bomba podłożona. Runda przegrana. Wróg wyeliminował naszą drużynę.
No niestety. Jak oni jeszcze raz wygrają, to już będę kończył odcinek, ponieważ to oni już wygrają całą misję, rundę.
Broń miejsc podłożenia bomb. Początek rundy.
Dobra, 9 killi, easy, easy, easy. 9 killi, spoko. Okej. Tam giną. Tam dużo typa zginęło. Czy tu są źli?
Bomba podłożona.
Tak, tu są źli. Czekajcie. Mam nadzieję, że u nich tylko jeden gościu żyje, więc jest serio malutko.
Rozbroiliśmy bombę. Runda wygrana.
Dobra, dobrze, rozbroiliśmy bombę. Jest, możemy to jeszcze wyrównać.
Podłóż przeciwnikom bombę w wyznaczonym punkcie.
No nie, przechodzimy do kolejnej drużyny. Nie, to jest najgorsze, co nie?
Początek rundy.
Dobra, idziemy, idziemy.
Bomba przechwycona.
Chodźmy tędyk. To jest gościu chyba, który ma bombę, nie? Nie, gościu, który miał bombę, poszedł dołem, spoko. Okej, lecimy, lecimy, kochani. Tu też... Tam są źli na pewno, tam są na pewno źli, bo już serio myślałem, że to jest zły, nie? Dobra. Trochę będzie głupio, ponieważ jak oni wezmą sobie, wiecie, snajperkę czy coś, to będzie serio głupio. Dobra, zabity. Mam tak mało HP, że ja serio teraz nie chcę wychodzić. I u nich żyje tylko jeden typek, więc mamy troszeczkę większe szanse na wygranie, choć to nie znaczy, że możemy wygrać.
Bomba podłożona.
Widzicie, podłożyli, bo... Nie, aha, Boże, myślałem, że to my teraz bronimy miejsca podłożenia bomb.
Runda wygrana. Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika.
Tak, wygrana, jak widzicie. Teraz jest remis, teraz kto wygra, ten wygra całą misję, co będzie serio trudne do zrobienia, ale myślę, że sobie na spokojnie zrobimy.
Podłóż bombę. Początek rundy. Bomba przechwycona.
Dobra, chodźmy tu tędy, chodźmy tędy, gościu. Chodź, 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 chodź.
Okej. No i lecimy. No spokojnie, kochani, no spokojnie. Generalnie bardzo fajna jest gra i bardzo mi się podoba. Okej, idziemy do naszego XM8. Fajna gra, boże, fajna broń w ogóle. Bardziej coś się boję, żeby teraz nie zginąć. No nie! Proszę, jakby to był jakiś medyk. Jest. Tak, to on nas ocucił. Dziękuję bardzo, medyku. Medyku. Dziękuję po prostu, że mnie ocucił. Ponieważ jakby to musimy po prostu wygrać. Dobra. Ja niestety nie jestem medykiem, ziomek, to cię nie ocucę.
Bomba upuszczona.
Czy u nas jest tylko dwie osoby na... No nie, jesteśmy sami dosłownie. Dobra. Dobra. Jest, kochani, wygraliśmy to, jak widzicie.
Drużyna przeciwnika wyeliminowana.
Bardzo fajnie, 15 killi, prawie najwięcej niestety, ale nie, nie, no nie gadajcie.
Wygraliśmy rundę. Broń miejsc podłożenia bomb.
No niestety tak chyba musi być, że musi być przewaga dwóch aż punktów, ale było bardzo fajnie, że zabiliśmy dosłownie prawie, że no wszystkich zabiliśmy, bardzo spoko.
Początek rundy.
<laughs> Dobra, ja tam im rzucę granat. A myślałem, że tam będzie ktoś, że tam akurat ktoś będzie. Spoko, lecimy, jak widzicie. Okej, okej. To w ogóle taki labirynt, co nie?
Bomba podłożona.
Dobra, fajnie, bomba nasza podłożona. Tu jakiś gościu nas dednął niestety. Ja się czasami dziwię, jak oni tak rzucają, co nie? Ja tak serio nie umiem rzucić. Najgorsze w tym karabinie jest to, że on naprawdę ma taki cel. Celność ma... No nie ma najlepszej celności, szczerze. Dobra. Niestety zostaliśmy zabici. I myślę, że będzie znowu remis, więc ten odcinek serii będzie długi, bardzo długi odcinek niestety. No ale trudno się mówi, no po prostu trudno.
Jak widzicie, nasz typek nic nie robi, tylko sobie siedzi. Mój w ogóle sobie tak przykucnął. Jakby nie wiem, nie wiadomo co robił.
Bomba eksplodowała. Przegraliśmy rundę.
Dobra, przegraliśmy rundę niestety, ale myślę, że tak, teraz będzie znowu długa gra, więc koniec, dobra, lecimy szybko i myślę, że teraz jak zginę, to już będę kończył gierkę, ponieważ też nie chcę, żeby to nie trwało nie wiadomo ile.
Podłóż bombę. Początek rundy. Bomba przechwycona.
Już też chyba pewnie teraz trwa bardzo, bardzo długo. No ale dobra, gramy sobie na spokojnie. Bardzo prawdopodobne, że też będę robił odcinki na laptopie. O nie, o nie, o nie, nie, nie. Dobra, dobra, dobra.
Bomba upuszczona.
Dobra. Ja nie mogę. Dobra, kochani, to by było na tyle w tym odcinku, ponieważ też tak już nie chcę bardzo przedłużać. Bardzo dziękuję, że oglądaliście ten materiał, o ile dotrwaliście do końca. Według mnie był bardzo, bardzo fajnym materiałem. Bardzo polecam zagrać tą gierkę. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, no i subskrypcję na kanale.
Bomba przechwycona.
No i bardzo dziękuję za 26 subskrypcji na moim kanale, jest to według mnie bardzo fajna liczba. No i co? To było na tyle w tym odcinku, najprawdopodobniej widzimy się dosłownie po zakończeniu roku szkolnego, kiedy wypuszczę materiał, duży materiał informacyjny, bardzo duży.
Bomba podłożona.
No i troszeczkę się motyw kanału zmieni, nie będą odcinki co weekend, tylko będą odcinki wtedy, kiedy będę miał czas, znaczy wtedy, kiedy będzie mi się chciał nagrywać, ponieważ będą wakacje, więc dobra, życzę wam wszystkim, znaczy po prostu, jeśli chcecie, to możecie napisać, czy zdacie do następnej klasy, czy nie zdacie do następnej klasy. Ja tak zdam do następnej klasy. Spokojnie. No i co, no i to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę pod tym filmem, zostawcie subskrypcję, no i zobaczcie moje poprzednie filmy.
Wygraliśmy rundę. Drużyna przeciwnika wyeliminowana.
No i widzimy się najprawdopodobniej pod koniec roku szkolnego.
Broń miejsc podłożenia bomb. Początek rundy.
Cześć!